Chcę powiedzieć, że według badań robionych w Stanach Zjednoczonych, a przytaczanych przez księdza doktora Jacka Prusaka, psychoterapeuta i psychologa, mm, około trzydzieści procent księży to są osoby homoseksualne, więc jest zdecydowana nadreprezentacja takich osób w stanie duchownym, co można dość łatwo wyjaśnić, takie powołania ucieczkowe typowe. Tego jest, myślę, to zjawisko teraz jest mniejsze z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jakby za czasów Benedykta szesnastego wprowadzono, zresztą podtrzymany przez Franciszka dość obrzydliwy zakaz wyświęcania na księży osób homoseksualnych, więc oni są tam badani w seminariach. Zresztą opis tego badania dość okropny przedstawia też Łukasz Kachnowicz, były ksiądz <laughs> w książce, tak.
Właśnie. Znajdziecie, znajdziecie go Państwo w książce.
Więc w tym sensie na pewno jest na pewno wielu uczciwych seminarzystów, którzy na przykład mówią swoim przełożonym o, o orientacji homoseksualnej, no jest wykluczanych z seminariów. Po drugie, obecny świat, obecny, obecny, obecny współczesny świat oferuje już osobom homoseksualnym normalne życie w samotności albo w związku, tak? No nie jest, nie, nie jesteśmy już tak bardzo napiętnowani. Jest dużo coming outów i w sferze publicznej, i w prywatnej, więc jakby Kościół dla takich osób, nawet z wierzących domów nie jest, znaczy Kościół, seminarium nie jest jedynym, jedyną ucieczką od homoseksualności, ale kiedyś tak było i rzeczywiście ta nader, nadreprezentacja osób homoseksualnych wśród księży jest bardzo duża. No i niestety ona nie przeradza się, w, co zresztą jest bardzo proste do zrozumienia psychologicznie,
Zrozumienie dla, zrozumienie dla, mhm, akceptację.
w zrozumienie i w akceptację, tylko raczej w wykluczanie związane oczywiście z wyparciem własnej yy, homoseksualności.
Homofobię. Mhm, mhm. Okej. I podkreślmy to jeszcze raz, że to nie są jakieś mm, wyssane z palca informacje, tylko dane jakby, tak, badanie.
Oczywiście to są dane badania, ale też tak, tak.
No bo, bo boję się, że, boję się teraz, że wiesz, jak to jest, z takimi informacjami, że zaraz będzie e, huzia na juzia, że, że
To te dane, te, te dane przywoł, przywołuję w jednym z wywiadów, który zrobiłem dla tygodnika Wprost, właśnie ksiądz doktor Jacek Prusak. On też mówi, zdaje się, że tam było trzydzieści do czterdziestu procent i on też mówi, że nie widzi powodów, dla, dla którego w Polsce ten odsetek miałby być mniejszy.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.